Zwyczaj zdobienia jaj, uważanych za symbol utajonego i odradzającego się życia, jest bardzo dawny. W starożytnym Rzymie jaja malowane na czerwono poświęcane były bogini urodzaju Cererze, zaś w Persji święto Nowego Roku wypadające na wiosnę zwano świętem czerwonego jajka. W Polsce pisanki wykonuje się przed Wielkanocą, choć jeszcze do niedawna okres ten był dłuższy, sięgał Zielonych Świątek. Wspaniałą kolekcję kraszonych jaj możemy obejrzeć w krakowskim Muzeum Etnograficznym, które utrzymuje kontakty z licznymi pisankarkami z różnych regionów kraju. Zaprasza je do Krakowa. Właśnie laureatka jednej z pierwszych nagród konkursu na najpiękniejszą pisankę, pani Stefania Kawuza z Rzeszowa, której towarzyszy wnuczka, rozłożyła swój podręczny warsztat w Izbie Krakowskiej
Jak ci idzie?
Trochę krzywo.
Muzeum.
To rób wzór dalej, tak to ci wyjdzie. Nie tak już jak mnie, ale wyjdzie prosto.
Babciu, a czy dawniej robili tak jak teraz? Pisanki?
Robili pisanki, ale inne wzory. Robili w kwiaty, robili w łopaty, w grabki, takie narzędzia różne rolnicze i najwięcej w kwiaty.
A czy twoja babcia robiła i mamusia?
Robiła babcia, mamusia robiła, to już ja od mamusi robię. Te wzory brałam od swojej mamusi.
U nas w szkole nikt nie robi, tylko ja.
No bo nie uczył tutaj, tutaj nie robił tak.
Maryś mnie nauczyła.
Bo tam koło Sokala to tam każda jedna robiła. Dziewczynka malutka, do szkoły jeszcze nie zaczynała chodzić, a już robiła pisanki. I różne wzory miała. Najwięcej to w kwiaty, bo to najlżej zrobić. A takie jak ty robisz, to to troszkę ciężej. Lepiej, że jakbyś robiła w kwiatki, to by ci lżej było i byś nie mówiła, że krzywo. A kiedyś się nauczysz prosto. Ja też od razu nie robiłam tak prosto, bo mi drgała ręka, a dziś już całkiem dobrze. Ty też powinnaś, jak będziesz dalej pisać pisanki, to będzie ci ręka już najdzie na swoje. No, widzisz, coraz lepiej. Tak. Ja zrobiłam kiedyś pisankę, jeszcze jak mój dziadziu żył.